Ale chlops! <laughs> Nie była to dobra gra. <laughs> A, trudno.
10 years later.
No tak, nie ma co się dziwić. Okropna konsola Wii, no i gra wyszła okropna. Straszny sandał. Ech.
10 years later.
Cześć wszystkim. Zastanawiacie się na pewno, czy Donkey Kong 2 dowiózł i czy jest to system seller, czy wreszcie warto kupić Switcha 2 dla Donkey Konga. Niestety nie. Gra ta jest piekielnie droga i uważam osobiście, że jest niedopieczona, wręcz niedokończona i wygląda, jakby była zrobiona w pośpiechu.
Loser! You're a loser! Are you feeling sorry for yourself? Well, you should be, because you are dirt! You make me sick, you big baby! Baby want a bottle? A big dirt bottle? Yeah, baby! <laughs>
Ulala.
Witam serdecznie, to ja Morgan Freeman. I chciałem tylko powiedzieć, że jak podoba wam się ta gra, to prawdopodobnie macie udar mózgu.
Nie powiedziałbym, że jest to najgorsza gra od Nintendo, ale jest to ogromny zawód, bo jeżeli porównamy ją do tytułu sprzed 7 lat, takim jak Mario Odyssey, to wygląda bardzo, ale to bardzo blado i jest to gra, która skupia się wkoło tylko tak naprawdę jedynego gimmicku, który musimy robić przez 50 godzin, a chodzi tutaj o rozwalanie wszystkiego. I choć na początku wydaje się to fajne i dość atrakcyjne, to po kilku godzinach zaczyna wchodzić rutyna. Wciskanie w koło tak naprawdę jednego przycisku. I gdzie Mario Odyssey świeciła, jeżeli chodzi o precyzję i zręczność, tak Donkey Kong wydaje się bardzo chaotyczny i jednoliniowy. A po ostatniej zapowiedzi Kirby widać, że Nintendo faktycznie chce zrobić gry, gdzie wciskamy tylko jeden przycisk. Nintendo chyba fascynuje się upraszczaniem już bardzo prostych, jak nie prostackich gier.
You are made of stupid.
Tytułem, który na papierze może brzmi świetnie, ale w praktyce totalnie się nie spisuje. A do tego zawiódł mnie, jeżeli chodzi o fizykę. Nie okłamujmy się, na PlayStation 3 możecie sobie włączyć Red Faction Guerrilla? Nawet na PlayStation 2 jest Red Faction, w którym możemy niszczyć otoczenie. Więc to nie jest żaden nowatorski ani pomysł, którego nigdy przedtem nie widzieliśmy. I jest on tutaj wykonany tak średnio, bo bardzo często zdarza się, że zniszczymy coś i po prostu zostaje skała, która wisi w powietrzu i wygląda to komicznie. Wygląda, jakbyśmy wrócili na PlayStation 3. Ale jeszcze raz, nawet na PlayStation 3 była fizyka związana z destrukcją.
Donkey Kong, tak jak Mario Odyssey, ma tą strukturę, gdzie mamy otwarty świat i wyzwania. Niestety otwarty świat jest zbyt łatwy, a wyzwania tak naprawdę można skipnąć, bo nie są one wymagane, aby ukończyć grę. Są to tak naprawdę rzeczy dodatkowe. Oczywiście oprócz tej garstki wyzwań, które musimy zrobić, aby odblokować nasze umiejętności, bo jest to w fabule. Bo nie musimy w ogóle się tak naprawdę martwić o kolekcjonowanie, bo to nie banany wyznaczają nam progres w grze, tylko po prostu podążamy za jednym wykrzyknikiem. Uważam za marnotrawstwo tworzenie takie otwarte, wielkie sekcje, które można powiedzieć otwarty świat, tylko po to, aby zrobić liniową fabułę. Ale najbardziej przeraża mnie to, że niektóre levele w całości są po prostu fillerami. Sam świat wygląda dość mdło. Wiem, może komuś się spodobać, jak ktoś ma 5 lat albo niskie IQ, ale nie oszukujmy się. Donkey Kong wygląda dokładnie tak samo jak każda inna gra od Nintendo. W Mario Odyssey do każdego miejsca, do którego pójdziemy, ma mieszkańców. Zamieszkują tam różne, powiedzmy, rasy czy różne ludki. W Donkey Kong jest tak leniwy ten świat zrobiony, że zawsze ci mieszkańcy wyglądają tak samo. Są to po prostu kamyki, z którymi rozmawiamy. I tam gdzieś okazjonalnie pojawi się, wiem, że są ptaki czy tam słonie, ale to tyle tak naprawdę. Na grę, w której odwiedzamy 17 światów, tylko 4 mają wyjątkowe postacie, cała reszta ma dokładnie ten sam model, jeden niebieskiego kamienia. Strasznie wygląda to leniwo i daje nam takie uczucie, że te światy są po prostu puste. A do tego przykryte bardzo brzydkimi teksturami, bo potrafią kłuć w oczy. Gra ta naprawdę, ale to naprawdę źle wygląda, jeżeli chodzi tutaj porównania z nawet z Switchem 1 i z Mario Odyssey. Ta gra totalnie nie daje rady w porównaniu z kilkuletnią, ile ma Mario? 8 lat? Dalej Mario kopie dupie Donkey Kongowi. Jak to jest w ogóle możliwe? Tak nieudany graficznie jest Donkey Kong.
You one ugly motherfucker.
Futro Donkey Konga to powielony po prostu jeden patent w koło na nim. Wygląda tanio, a do tego cienie, które rzucamy, czasami są tak niskiej rozdzielczości, że jestem w szoku, że tych cieni po prostu nie usunęli. Co oczywiście pokazuje nam, że jesteśmy na początku życia Switcha 2, a już uderzyliśmy w ścianę, jeżeli chodzi o moc obliczeniową konsoli. Do tego gra zamula, traci ciągle FPS-y, w szczególności jak włączamy power-upa słonia, czy jest nawet taki boss, który rzuca bardzo dużą ilość przeciwników i konsola spada mi poniżej 20 klatek. Czy wy to rozumiecie? Nowa konsola już sobie nie radzi graficznie. Co się będzie działo za kolejne 5 lat? Tak wygląda sufit Switcha 2. O czym oczywiście rozmawiałem. Nintendo nigdy nie powinna konkurować, jeżeli chodzi o grafikę, a to próbuje robić z Donkey Kongiem i wypada po prostu marnie i kretyńsko. Wygląda to po prostu źle.
Nintendo powoli bankrutuje, jeżeli chodzi o gameplay, bo mamy tutaj powtórkę z Mario Odyssey, gdzie gramy, czy nawet Mario Wonders, gdzie to nasza postać przechodzi transformację i cały gameplay tak naprawdę zawsze skupia się wkoło tego. Ale Donkey Kong robi krok w tył, bo tutaj zamiast mieć więcej tych transformacji i większe możliwości, wszystko zostało tak naprawdę <laughs> sprowadzone tylko do 5 podstawowych transformacji wyglądów naszej postaci. I nigdy przez całą grę, co uważam za karygodne, nie ma sytuacji, w której musimy włączyć jedną transformację, a następnie szybko przejść w drugą transformację, w trzecią transformację, aby ukończyć jakieś wyzwanie. Wyzwania zazwyczaj są wkoło jednej transformacji i tylko jednej. Marnotrawstwo i takie przemienianie się jest oklepane w grach wideo od lat. W Legend of Zelda Majora Mask możemy się zmieniać. Seria Mega Man. Oczywiście mamy różne kostiumy, które mają różne umiejętności. A czy może Shantae? Tak naprawdę oprócz jednej części w każdej Shantae się może zmienić. Jest to tak oklepany temat, że nawet jakieś takie tytuły typu Kameo, Element of Power. Tam też zmieniamy się w różnego rodzaju przemiany, aby móc robić różnego rodzaju wyzwania. Ale chyba najpopularniejszym tytułem będzie Wonder Boy, The Dragon's Trap. Tam to też, jakby w ogóle ta gra wygląda jak kopia niemalże tej gry. Absolutnie oklepany temat. Ale chyba najgorsze w tym wszystkim jest to, że wiele z tych gier, które wymieniłem tutaj, robią to lepiej. Bo musimy przeskakiwać szybko, flow płynie, śpieszymy się i musimy zmieniać z jedną transformację do drugiej, do trzeciej, aby móc ukończyć trudne levele. Tutaj tego po prostu nie ma. Krótko mówiąc, nigdy nie korzystamy z pełnego wachlarzu umiejętności naszej postaci. Zawsze wszystko jest sprowadzane do jednej, może także dwóch umiejętności. I nie zapominajcie, że w starej grze Mario Odyssey mieliśmy tych transformacji 50+.
Nie będę liczył.
W Mario Odyssey nie pamiętam dwóch dokładnie takich samych znajdziek. Odnoszę wrażenie, że było tak wiele transformacji, że nawet taka transformacja jak żaba użyłem dwa razy przez całą grę. Tak naprawdę nigdy nie było po prostu czasu i nie spędziliśmy tak dużo czasu w formie żaby, aby to się nam znudziło. Tutaj utknęliśmy z tymi pięcioma i non-stop musimy być w jakiejś formie, aby brnąć do przodu. Jest to po prostu powtarzalne i nudne. Bardzo szybko wam się znudzi. Jestem giga zawiedziony, jeżeli chodzi o muzykę. Porównajmy sobie nawet poprzednią odsłonę Mario, gdzie kawałki były niesamowite. Od pierwszego kawałka. Tutaj garstka kawałków przeszła, uszła, a większość nawet nie mogłem niektórych znieść. Chodzi mi tutaj w szczególności o to, jak śpiewa Paulina.
Bla, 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 bla.
Nigdy nie zapomnę tej mordy, którą dodali w specjalnej edycji Gwiezdnych Wojen. <laughs>
Ula 1, 2, 3, 5, 5,
Jesus Christ.
I dokładnie w ten sam idiotyczny sposób śpiewa Paulina, która siedzi nam na ramieniu. I kiedy zmienimy się w te transformacje, w których musimy być non-stop, to ona nie śpiewa ładnych, fajnych utworów, tylko wymyślony język, brzmi to w ogóle jak jakiś Sims śpiewający. Miało to chyba być urocze, a wyszło po prostu źle i irytująco. Ona mnie irytowała i nienawidziłem jej wszystkich utworów. A chyba to, co najbardziej mnie przeraża, to że są covery normalnie śpiewane, które wypadają 1000 razy lepiej. No chyba że lubisz, kurwa, śpiewające minionki albo smerfy, no to wtedy te utwory pewnie spodobają ci się bardziej.
Not bad, not bad.
Totalny zawód. Ja lubię muzykę w grach, jestem bardzo taki precyzyjny, jeżeli chodzi o muzykę. Musi się podobać, musi być na najwyższym poziomie. No tutaj tego nie ma. Tragedia, jeżeli chodzi o muzykę. A sama postać Pauliny jest bezużyteczna w historii i gameplayu. Wiem, że można grać drugim playerem, ale to jest komedia w ogóle ten drugi player, nie polecam. A sama Paulina mogła zostać wymieniona na śpiewanie, nie wiem, gwizdanie. Donkey Kong sobie gwiżdże. I by tak samo gra wyglądała, nie byłoby żadnej tak naprawdę różnicy, jeżeli chodzi o gameplay, bo jej rola to przytrzymać jeden przycisk, aby zdjąć tasiemki z takich fioletowych barier. I to w sumie tyle.
That's all, folks.
Czy masz dosyć kłamców? Osoby, które ciągle próbują wam coś sprzedać swoją toksyczną pozytywnością, jak zagrajnik? Moi kochani, jeżeli szukacie kogoś prawdziwego, kogoś, kto umie krytykować i umie wytykać błędy, jeżeli te błędy tam są, a nie specjalnie ich unikać, odnajdziecie się tutaj jak w domu. Zapraszam Was na platformę Cringe VPN, jedyna platforma na polskim internecie, która zapewni Wam prawdę. Jeżeli chciałbyś uchronić swój komputer przed tą toksyczną pozytywnością, no zasubuj mój kanał i oczywiście za 4 zł wesprzyj Cringe VPN. Dziękuję. Zapraszam na Discorda wszystkich wspierających. Donkey Kong to gra na 10 godzin za $70, $80 ja zapłaciłem, bo oczywiście w Szwecji musi być jeszcze droższa. Okropnie wygórowana cena. Jeżeli porównacie sobie do czegoś takiego jak gra tego roku Ekspedycja, którą bez problemu mogę kupić za $35 używaną na Playaka 5. Gra ta również jest dziecinnie prosta, porównując ją do uprzedniego tytułu Nintendo, takiego jak Mario Wonders, gdzie już po 15 minutach trafiamy na ścianę. Ten poziom był tak trudny, to było tak trudne i od razu wiedziałeś, że gra ta nie będzie się z tobą pierdoliła.
Donkey Kong możecie przejść całą grę bez żadnego wyzwania, jak dla pięciolatków, a sam endgame można skończyć tak naprawdę w 2 godzinki i też nie jest wygórowany ten poziom. Zawiodłem się, jeżeli chodzi o poziom trudności. Gra ta jest po prostu dla dzieci. 70 dolców za bardzo brzydką grę, która wygląda jak z Playaka trójki, a do tego nawet nie ma pełnego voice-overa. Nie mamy dubbingu.
Co ty pierdolisz, kurwa, głupoty?
Nie wiem, co się dzieje z Nintendo, już nawet nie wspominam o tym, że nie ma polskich napisów, nie rozumiem, dlaczego nasz rynek nie jest w ogóle brany pod uwagę i dlaczego ta gra, w której dialogu jest tyle i filmików, tam typu pewnie 20 minut dialogów, a i tak nie ma mówionych dialogów w pełni. Zamiast tego większość postaci gada jak jakieś Simsy. Gra ta również sprawia wrażenie niedogotowanej, a raczej gry, która chyba była robiona na Switcha 1 i w ostatniej chwili stwierdzili, że zrobią ją na Switcha 2. Po prostu wydaje się ona bardzo przestarzała. Odniosłem wrażenie, że gra ta gdzieś dążyła i fabularnie, i tak jakby gameplay miał się rozwijać i w pewnym momencie po prostu zahamowali, zatrzymali się i stwierdzili, dobra, tyle starczy, wypuszczamy grę. Po prostu zabrakło mi tutaj, powiedziałbym, skali. Gra wydaje się bardzo taka klaustrofobiczna i mała w porównaniu na przykład do Mario Odyssey, który jest ogromnym tytułem, jest wielki, czy w ogóle Zeldy, nie? Ten Tears of Kingdom to jest, przechodzi ludzkie pojęcie. Mówię to, ponieważ Donkey Konga robili latami, nie jestem pewny, ale chyba 7 lat gra była robiona. Matko Boska, zmarnowany czas i potencjał. W tej grze wszystko spoczywa na barkach tylko jednego pomysłu, jedynego gimmicku i to jest to, że my niszczymy to otoczenie. Jeżeli to wam się nie spodoba i nie kliknie tak naprawdę w pierwszych minutach, no to nic więcej ta gra nie ma do zaoferowania. Najdziwniejsze jest to, że wygląda giga blado, jak porównacie sobie do czegoś takiego jak Tropical Freeze, który bije tą grę pod każdym względem możliwym. Nie chcę nawet się tutaj rozgadywać, jeżeli chodzi o bossów, których wszystkich pokonałem za pierwszym razem i zajęło mi to 30 sekund. Bossowie w tej grze to absolutny żart. Chciałem jeszcze powiedzieć, że gdy włączycie sobie mapę, to gra oczywiście spada do 20 klatek i mapa ta jest bez sensu. Gra o eksploracji, w której mamy szukać czegoś i macie mapę, gdzie wszystko jest po prostu pokazane. Totalnie to zabija ducha mojej eksploracji i nie miałem ochoty niczego szukać. Większość czasu spędziłem po prostu skanując mapę. Czy to o to chodzi w eksploracji, aby się gapić w mapę? Brzydka ta mapa i zaprojektowana dla osiołków, którzy potrzebują pomocy, aby coś znaleźć. Ale parskłem śmiechem, kiedy dowiedziałem się, że nasz Donkey Kong ma wiedźmińskie zmysły. Ale tutaj jest to uproszczone do wciśnięcia jednego triggera, aby podświetliło nam, gdzie jest jakaś znajdźka. <laughs> Taki skan zrobić terenu, co pokazuje nam, gdzie co jest. Uważam to za idiotyczne, bo gra zmieniła się w chodzenie i wciskanie ciągle jednego przycisku, żeby wszystko skanować, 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 skanować. Ja pierdolę.
Jeżeli miałbym jakoś podsumować Donkey Konga, to powiedziałbym, że jest to gra zaprojektowana dla dzieci z ADHD. Totalnie gameplay opiera się tylko na wciskaniu jednego przycisku i rozwalania całego otoczenia, no i oczywiście skanowania. A więc utykacie w tym loopie bez przerwy, aż zepsuje wam się Joy-Con od napierdzielania w przyciski. Nie wiem, co Nintendo sobie myślało, ale jest to ogromny krok w tył, jeżeli porównamy to do produktu sprzed 7 lat, takiego jak Mario Odyssey, gdzie faktycznie gameplay był precyzyjny, szlachetny, a przede wszystkim nie był po prostu chaotycznym, niedopieczonym, brzydkim, a przede wszystkim nudnym produktem. <laughs> O mój Boże. Takie proste rzeczy zostały tutaj zepsute. Jak pójdziesz do sklepu i chcesz kupić, można banany zaznaczyć, żeby ci się na mapie zaznaczyły i płacisz za to. Nie mogę kupić 10 bananów naraz. Muszę każdy jeden banan w koło kupować i w koło słyszeć ten jeden odgłos, który wydaje Donkey Kong.
Shut up! Shut up! Shut up!
Moi kochani, nie ma co dalej ukrywać. Nintendo Switch 2 jest klapą. Chociaż sprzedała się dobrze, to tylko i wyłącznie dlatego, że Switch 1 był tak dużym sukcesem. Ludzie powoli się budzą, że jest to konsola bez gier, a Donkey Kong nie dowiózł. I nie jest wart swojej ceny, a już na pewno nie jest wart specjalnie kupowania konsoli za $600. Matko Bosko, nie róbcie takich rzeczy. Poczekajcie kolejne kilka lat, może nawet kilkadziesiąt lat, bo Nintendo ewidentnie straciło bluesa i wydaje mi się, że po prostu próbuje bezpiecznie rozdawać karty. Kreatywność i próby zrobienia czegoś nowego zawsze będą niestety ryzykowne. Nintendo nie chce podejmować ryzyka, woli zawsze postawić na bezpieczną kartę i ja osobiście uważam, że będzie to gwóźdź do trumny tej firmy.
Failure is your destiny. You disrespect yourself and your nation.
A Donkey Kong ode mnie dostaje entuzjastyczne 6 na 10. Jest to troszeczkę lepsza gra niż taki przeciętniak. Totalny średniaczek, nie warty waszego czasu, ale przede wszystkim waszych pieniędzy. A wiem, że większość z was nie zgodzi się z moją opinią. Posłuchajcie, jest wiele opinii na internecie. Jeżeli ta wam się nie podobała, to po prostu obejrzyjcie inny filmik. Ode mnie się Życzę wam wszystkim miłego dnia i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym, prawdziwym od serca filmiku na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym. I oczywiście tak jak zawsze, jeżeli podobał wam się ten materiał, to wesprzyjcie kanał, zostawcie suba i może obejrzyjcie jakiś kolejny filmik na moim kanale.